Ostatnio przeprowadziliśmy na rzeźnikach Kartomanii grę polegającą na wspólnym wybieraniu najbrzydszego herbu klubu piłkarskiego na świecie. Niektóre z nich, jak A S Sonabel czy Nigelec, były faktycznie bardzo proste, jakby powstały w dwie minuty w Paincie, ale podobnie dla mnie zawsze wyglądała FIFA dziewiętnaście, gdzie odpalając tę grę witało nas po prostu niebieskie tło, na którym ewentualnie czasem pojawiała się jakaś rozlana farba, czyli efekt, którego stworzenie nie wymaga zbyt dużego poświęcenia. Te detale graficzne albo ich brak to było coś, co bardzo nie podobało mi się w tej odsłonie, ale tak poza tym zapamiętałem ją i tak jako ciekawszy tytuł niż prezentowana ostatnio FIFA dwadzieścia. Jeśli chodzi o obecną kondycję gry, na Xboxowym rynku jest tu pięć i pół tysiąca kart, więc ma się ona podobnie jak poprzedniczki. Jedyna dostępna karta warta więcej niż sto tysięcy monet to podstawowa wersja Van Dijk'a, a składy, jakie tutaj pozostawiłem, to taka oto dziwna hybryda, która jeszcze z tym Edersonem na bramce nie wygląda wręcz jak skład, którym mógłbym grać, no ale co oczywiste, grałem już tutaj na dwóch kontach i na tym podstawowym znajdował się skład ikon w Prime, który w tamtych czasach kosztował jednak fortunę nawet pod koniec gry, a że wersja Icon Moments otrzymała raptem garstka piłkarzy, takie wyróżnienie spotkało u mnie oczywiście wyłącznie Auriego. Jednak gość, którego także bardzo zapamiętałem w tej odsłonie i myślę, że nie tylko ja, to Flashback Ibrahimowicz, którym rozegrałem ponad dwieście meczów i strzeliłem wiele bramek głową, no ale co zapamiętałem w FIFA dziewiętnaście oprócz tego, że wpadały tu główki, jakieś randomowe bramki sprzed pola karnego po uderzeniach nawet z pierwszej piłki oraz tego, że schemat Bolasi Flick lub El Tornado plus uderzenie z woleja pozwalał zdobywać w tej grze hat-tricka, to w pamięć zapadł mi również fakt, że przez długi czas bardzo często używało się tutaj formacji cztery dwa trzy jeden, gdzie ten środkowy S P O nie musiał być wcale jakimś niezwykle szybkim piłkarzem, a żeby być użytecznym. I czasem nawet w marcu czy w kwietniu na tej pozycji występowali u mnie piłkarze, którzy mieli z osiemdziesiąt tempa, a Sokrates, który dopiero co zadebiutował w tej odsłonie, był wręcz jako S P O rzeźnikiem. Oprócz tego można by przypomnieć tutaj jeszcze nieco innych detali charakterystycznych dla tej gry, no ale po prostu ogólnie nie da się ukryć, że ta odsłona odróżniała się czymś od innych i miała w sobie elementy zapadające w pamięć, bo nawet bardziej niż przechodzenie przez tunele w FIFA dwadzieścia i dwudziestej jeden podobała mi się tutejsza animacja otwierania paczek, gdzie jeśli logo E A na podejście było podświetlone, zwiastowało nam to od razu walkout. Mi niestety po tym powrocie żadnego walkoutu nie udało się ujrzeć, ale nie jest to oczywiście kwestia priorytetowa. Najważniejsze jest, żeby zagrać tutaj mecz i sprawdzić, jak po tych kilku latach ma się obecnie FIFA dziewiętnaście na wirtualnym boisku, no bo to jest przecież sedno tej produkcji.
Niestety, tak jak w FIFA dwadzieścia jeden, godzina szukania nie pozwoliła mi tu znaleźć jakiegokolwiek przeciwnika, więc na wzór poprzedniczki rozegrałem mecz Squad Battles na poziomie legendarnym przeciwko najlepszej drużynie, jaką udało mi się znaleźć, co szczerze mówiąc wcale nie było złym rozwiązaniem, ale o co mi dokładnie chodzi, zobaczycie już sami. Jedziemy! Ależ dobrze trzyma się ten bot, nawet jak założy się wysoki pressing, to jest tutaj problem z odebraniem piłki, no i chyba pochwaliłem zbyt szybko, bo to wychodzi nam Eusebio. Pierwszy strzał dopiero w czternastej minucie, ale mamy od razu jeden do zera. Eusebio zadebiutował w tej Fifie, od razu był w niej rzeźnikiem. No i teraz mamy tego potwierdzenie. Pędzimy Roberto Carlosem spod skrzydła, ale skoro ten bot tak dobrze presuje, no to będzie trzeba rozgrywać tę piłkę, bo naprawdę bardzo dobrze ustawia się cały czas przeciwnik. I spróbujemy może teraz, i spróbujemy stracić piłkę, bo znowu nawet nie zdążyłem przyjąć piłki Ronaldo, obrócić się, a bot już ma piłkę z powrotem. No nie jest łatwy ten mecz. I będzie chyba teraz zagranie na dobieg, może tutaj pojawi się jakaś wrzutka. Albo nie, no Quagliarella wykręcił się znakomicie. Proste podanie do De Bruyne na strzał z pierwszej piłki, no to jest sedno gry na bota. Jedno uderzenie z pierwszej piłki, już mamy jeden do jednego. Vieira do Ronaldo, no spróbujemy może podbiec trochę Brazylijczykiem, no bo w końcu to jest jedna z najlepszych kart w grze. Jest miejsce, spróbujemy strzału finezyjnego i mamy słupek. No niewiele zabrakło, ale coś się zaczyna dziać przynajmniej. Vieira do Balaka. I tak możemy stać, bo ten bot nie chce za bardzo atakować, on będzie pilnować pola karnego, żeby nie zostawić tylko żadnej luki, chociaż tymczasem odbiła się fartownie piłka, ale broni Loris. No w końcu jakaś akcja praktycznie z niczego. O, niepotrzebnie rozegrałem krótko ten rzut rożny, no bo przecież tutaj były dobre główki, a ja już z przyzwyczajenia gram tak, jakby to była FIFA dwadzieścia trzy, chociaż może nam się uda tutaj znaleźć chociaż kawałek przestrzeni, żeby właśnie tak jak teraz pojawił się nam Ronaldo Nazario. I znowu słupek, tylko że tym razem drugi. No dobrze, będziemy walczyć dalej. Mamy przerwę, jestem bardzo ciekaw, co pokażą nam statystyki w tym meczu, bo coś mi się wydaje, że nie będą one imponujące i to zwłaszcza po stronie bota, o który właśnie oddał jeden strzał, jeden strzał celny i od razu zdobył jedną bramkę. Jeszcze przypomniałem sobie, że przecież w tej grze było coś takiego jak kondycja, a ja nie uzupełniłem jej przed meczem, więc taki Ronaldo Nazario jest już u mnie padnięty. Zamieniłem go stronami z Gullitem, no i zobaczymy, co to nam da. Presuj, Gullicie. Presuj, Gullicie, no biegam tym Gullitem, ale cały czas ciężko odbiera mi się nim piłkę, a tymczasem, a tymczasem, no już wiedziałem, że to będzie dwa do jednego w plecy. Dobrze, gramy na poważnie. Ballack do Gullita. I z powrotem, i jeszcze raz, i jeszcze raz, aż w końcu pojawi się nam Jakaś opcja do podania. No chyba nie będzie teraz spalonego do Henriego, ale po rękach Lorisa, no aż był za blisko bramki Francuz, żeby po prostu zdobyć tutaj gola. No i znowu nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba, bo zrobiłem chyba ze trzy głupie błędy w obronie i w taki sposób trzeci strzał bota zamienia się na trzeciego gola. No okej. Dobrze Zanetti. Opłaciło się chociaż raz trochę agresywnie spresować i tymczasem jest nieco przestrzeni. Odwrócił się Thierry Henry, no i w końcu w prosty, klasyczny sposób mamy dwa do trzech, jedziemy dalej. Ballack, do Vieiry. O, troszeczkę chyba cofnął się ten bot, jakby chciał bronić wyniku, to nam daje więcej przestrzeni. I pamiętam, że takie uderzenia bez przygotowania pod poprzeczkę wpadały w tej grze. No mamy chyba mimo wszystko szansę odnieść tu takie zwycięstwo. Druga bramka Eusebio, o może będzie hat-trick, gramy dalej. I znowu będzie to samo. Połowa mojego meczu to jest klepanie przed polem karnym. Vieira, jest Ballack, odegramy do Vieiry, do Gullita i tak z powrotem będziemy klepać, aż w końcu gdzieś znajdzie się nam trochę przestrzeni, tak jak teraz dla Ballacka. No ależ za bardzo w środek bramki leciał ten strzał, chociaż no mimo wszystko, jak na mój powrót do tej gry, no chyba nie było to wcale najgorsze uderzenie, no ale faktycznie prosto w Lorisa. No ależ presuje ten bot, no dosłownie trzyma mi się pleców, znowu trzeba klepać od Zanettiego do Vieiry, z powrotem do Gullita, chociaż jest teraz złamana linia obrony, mamy Ronaldo Nazario i w końcu płaski, klasyczny strzał w wykonaniu Ronaldo Nazario. Udaje nam się rozgrzmocić bota cztery do trzech. No myślę, że już nie dam sobie strzelić kolejnej bramki, postaram się to dowieść do samego końca. Koniec meczu, Eusebio bohaterem, no bo w końcu strzelił dwie bramki, ale nie pomyślałbym, że będę się w najbliższym czasie tak dobrze bawić i emocjonować w spotkaniu ze sztuczną inteligencją w Ultimate Team. jedenaście strzałów po mojej stronie, a bo trzy uderzenia, trzy w światło bramki, trzy zamienione na gola. O, to jest jednak coś, co nie zawsze mi się podobało. Pytanie jeszcze, czy za ten mecz dostaniemy chociaż dwa tysiące sto trzydzieści siedem punktów, no jest nawet więcej, prawie dwa tysiące trzysta. I zgaduję w ciemno, że za ten mecz dostaniemy od razu miejsce w pierwszej setce rankingu Squad Battles. No póki co tak nam to wygląda. Tutaj jest jeszcze grafika z elitą, ale no przejdźmy od razu do gry, zobaczymy, jak to tak naprawdę się ma. Jeden mecz po resecie rankingu czternaście godzin temu daje nam pięćdziesiąte piąte miejsce na świecie, przy czym patrząc na te pozostałe wyniki innych graczy, których jest tutaj naprawdę niewielu, no widać, że nie trzeba się zbyt tutaj męczyć, żeby dostać jakieś bardzo dobre nagrody, tylko że trzeba mieć na uwadze, że w tych paczkach i tak tam nie będzie nic ciekawego poza zwykłymi kartami.
Więc chyba już wiecie, o co mi chodziło, mówiąc, że zrozumiałem, dlaczego granie na bota w starych produkcjach wcale nie jest złym rozwiązaniem. Kiedy szukam w tych grach żywego przeciwnika, to nawet jeśli po godzinie mi kogoś znajdzie, jest to z reguły jakiś bardzo przeciętny rywal, którego jedzie się jak amatora, albo nawet jeśli ma on ogarnięty skład, to tak jak ja nie pamięta zazwyczaj, jak grać i dostaje szybki łomot. A w przypadku bota, na którego ja w trakcie życia gry i tak nie bawiłem się nigdy zbyt często, tu od razu pojawiają się problemy i jestem zmuszony do prawdziwego wysiłku, żeby przypomnieć sobie cokolwiek z tej starej odsłony, co pozwoli mi zdobyć chociaż kilka bramek. cztery do trzech i gonienie wyniku to jest coś, co zawsze wciąga człowieka jako gracza. Ale jeśli chodzi o samą FIFA dziewiętnaście, no zagrałem po rocznej przerwie, powygłupiałem się i pobawiłem, natomiast w porównaniu do tego, co oferuje obecnie FIFA dwadzieścia trzy i dwadzieścia dwa, o ten tytuł jest już tak odległy i tak prosty w swoich schematach, że nie ma się ochoty zostać tutaj na dłużej, aczkolwiek zakładam, że zaglądając do dziewiętnastki za rok, też będę mieć szansę na jednorazową dobrą zabawę. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!